Witam wszystkich, Daniel z Unboxing Maniacs oraz MiarkisDroneTours. Dziś przedstawię Wam mojego D J I Mavic Air. Jestem podekscytowany, bo to mój pierwszy tak mały i nowoczesny dron. Jak widzicie, pudełeczko jest dość małe. Otworzymy, zobaczymy, co, co się kryje w środku. Musicie uważać, gdyż no, po wyjęciu jednego pudełka wypada za chwileczkę kontroler, więc bądźcie ostrożni. Kontroler jest dość mały, jak widać. Musicie też zwrócić uwagę na pudełko, gdyż jest ono dwustronne. Ja walczyłem z tym pudełkiem z jednej strony, bo sądziłem, że trzeba tutaj na siłę coś wyciągnąć. No niestety okazuje się rzeczywistość taka, że z drugiej strony jest klapeczka. Ok. Tak jak widzicie, trzeba, trzeba odkleić wszystkie stickery, które znajdują się na pudełku, aby wyjąć drugie pudełko, które znajduje się z odwrotnej strony tego pudełka. Jak widzicie, wyciągam pudełko. Jest to pudełko oryginalne, w którym znajduje się nasz dron. Ok, mamy jeszcze jedno pudełko, w którym znajdują się takie urządzenia jak ładowarka, między innymi, która pozwala ładować nasze baterie oraz, oraz ładować nasz kontroler. Mamy też kabelki, które pozwalają podłączyć do kontrolera telefon nie tylko Apple, ale również Samsunga oraz kabelek, który pozwala ładować wasz kontroler, wasz kontroler przez tą ładowarkę, gdyż ładowarka może jednocześnie ładować baterię oraz wasz kontroler. Macie też zapasowe, zapasowe uchwyty czy gałeczki do sterowania. Odklejacie stickery ochronne. Mamy tutaj antenki, dwie. Musicie je utrzymać w tej pozycji, w której ja pokazuję, gdyż one nie działają jak, jako jakieś pointery, czyli nie wskazuje się w stronę drona, tylko właśnie w ten sposób, aby dobrze działało. Jak widzicie, w pudełeczku znajduje się nasz mały dron. Dron nie jest dużo większy od telefonu iPhone siedem. Jak widzicie, jest troszkę grubszy oczywiście od telefonu, ale bardzo przyjemny i bardzo łatwo go będziecie mogli zabrać wszędzie, gdzie tylko chcecie.
Położę go tutaj. Pudełko jest bardzo takie, można powiedzieć, w tym pudełku możecie bezpiecznie przewozić waszego drona. Z tyłu możecie chować kabelki, bardzo profesjonalnie wykonane. Ja tutaj pozwolę sobie tylko otworzyć tak jakby dwa uchwyty, gdyż nie miałem z nim wcześniej do czynienia i nie przejrzałem też instrukcji, więc nie chcę uszkodzić, nie chcę uszkodzić drona już na jego starcie, bo byłaby troszkę no, nieprzyjemna sytuacja. Teraz już wiem oczywiście, że te, te, te uchwyty trzeba wywinąć tak jakby do dołu, ale no, robiąc ten film nie miałem o tym pojęcia. Pod spodem znajduje się bateria. Zdjąłem z niej sticker ochronny. U góry są też również kilka takich drobnych stickerów. Ok, czyli jak widzicie, tak z bliska wygląda Mavic Air. Jest bardzo, bardzo mały. Oczywiście nie tiny, nie taki mini, mini, ale wystarcza, wystarczy go włożyć do kieszeni tak naprawdę kurtki i możecie z nim podróżować wszędzie. Bardzo prosto jest otworzyć ten, to zabezpieczenie do kamery, nie tak jak na przykład miałem nieprzyjemne <laughs> doświadczenia z, z kamerami przy Phantom trzy na przykład, gdzie trzeba było być naprawdę specjalistą, aby taką kamerę zabezpieczyć odpowiednio. Tutaj jest to bardzo proste. Kawałek plastiku, klik i już mamy. Ok, zobaczmy jeszcze, co mamy w pudełku. W pudełku mamy, um, mamy takie zabezpieczenia dla początkujących. Ja ich nigdy nie używałem, ale dla tych, dla takich użytkowników, którzy nigdy nie mieli do czynienia, zalecam ich używać. Mamy też instrukcje oraz wymienne śmigiełka, można by tak to powiedzieć, oraz kartę do rejestracji. Macie dwadzieścia cztery godziny od aktywacji waszego drona, aby wykupić dodatkowe ubezpieczenie do niego. W razie czego jakbyście stracili waszego drona w wodzie lub gdziekolwiek indziej, dostaniecie nowego. Oczywiście jest to opcja dodatkowo płatna. Kontroler jest bardzo mały, przyjemny, ma takie uchwyty, w których mocujecie telefon i w środku ukryte są gałki do sterowania, które w bardzo prosty sposób wkręcacie przed lotem do kontrolera. Możecie je tutaj bardzo fajnie schować, aby nie pogubić. Tutaj mocujecie telefon i właściwie gotowy do lotu. Bardzo przyjemne.
Przyznam, że jestem pod wrażeniem w stosunku do, do Phantoma. Wszystko jest naprawdę małe i na pewno mm, pozwoli Wam podróżować z tym dronem wszędzie. Tak oto wygląda zestaw. Na szybko. Na końcu filmu pokażę Wam również, jak, jakie filmy ja, jakie ujęcia ja wykonałem tym dronem. Zapraszam też do subskrybowania mojego kanału, gdzie zobaczycie resztę filmów. Zapraszam serdecznie na swój kanał. Nie zapomnijcie polajkować filmu, subskrypcję koniecznie, gdyż mamy troszkę innych produktów do pokazania. Może i nowe drony. Zobaczymy, jak producenci tych dronów się z nami skontaktują. To bardzo chętnie zaprezentujemy tutaj innej marki drony. To by było wszystko. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Pozdrawiam.